Dzisiaj dziękujemy Bogu za jej opiekę nad naszą Ojczyzną. Maryja jest naszą królową, która swym płaszczem otacza każdą polską rodzinę, każde nowonarodzone życie. Bijący dzwon to wezwanie, aby nasze modlitwy zanosić przez jej wstawiennictwo.
Świeć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką.
Jeśli w znaku dzwonu widzimy głos, który przyprowadza do świątyni, to również w Maryi widzimy tę, która przyprowadza nas do Jezusa. W biciu dzwonu kryje się wołanie Maryi: przychodźcie do mojego Syna. I choć dzwon zwykle zawieszony jest w górze, czasem bardzo wysoko, i choć gdy bije, czuje się jego potęgę i majestat, nawet jeśli jest elektroniczny, to jednak pełni on służbę.
Witaj maj, 3 maj, dla Polaków błogi kraj. W piersiach rozpacz uwięziona, w listopadzie wstrząsła serce, wstaje Polska z grobów łona, pierzchają dumni mordercy. Błysnął znów 3 maj i już wolny błogi kraj. Błysnął znów 3 maj i już wolny błogi kraj. Błysnął znów 3 maj i już wolny błogi kraj. Błysnął znów 3 maj i już wolny błogi kraj.
Dzisiaj w rocznicę właśnie uchwalenia Konstytucji spójrzmy na siebie, na swojego bliźniego, brata, sąsiada, może innych ludzi, może tych starszych, którzy teraz siedzą i boją się wyjść, bo boją się właśnie choroby, o której wszyscy mówią. Wyjdźmy, zobaczmy ich i może dzisiaj będzie to ten pierwszy dzień, w którym zobaczymy bliźniego i im pomożemy. Wszystkiego dobrego życzę z okazji właśnie uchwalenia Konstytucji 3 maja. I życzę, żebyśmy byli właśnie godziwymi, dobrymi potomkami tych, którzy wierzyli w wolną, niepodległą i sprawiedliwą Polskę.
Teraz i na wieki wieków. Amen. Co by nigdy nie zatonęła. Dziękujemy serdecznie.